Siemano, witam wszystkich. Także kolejny projekt, <laughs> kolejna naprawa. Znowu Audi, drugie Audi w mojej rodzinie. I tutaj będzie temat taki jak czyszczenie nastawnika pompy wtryskowej i wymiana filtra paliwa i zaworku zwrotnego. To jest chyba zaworek zwrotny na filtrze paliwa. Także silnik mamy tutaj 1.9 TDI 1Z, 90 koni. I naczytałem się, naoglądałem internetów i wychodzi na to, że to nie jest takie straszne czyszczenie nastawnika, tylko trzeba w miarę to zrobić zgodnie z jakąś sztuką. Zawsze nastawnik wysyłałem do regeneracji, do naprawy. Kosztowało mnie to jakieś 330 zł z przesyłką. Ale teraz spróbuję sam. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także co tu jeszcze mamy w temacie ogólnie. Co nam do tego trzeba? Do tego nam trzeba będzie taka uszczelka jedna. Jak złapię ostrość, to się dowiemy, jaka to jest uszczelka. Jest, ok. Tu mamy jedna uszczelka, ona kosztuje 8 zł. Tutaj mamy drugą uszczelkę. Ona też 8 zł kosztuje. Jedna jest pokrywy, a druga jest pod nastawnik. I tak się rozpędziłem i kupiłem sobie jeszcze czujnik temperatury. A nie sprawdziłem, czy ten jest dobry. No i okazało się, że ten w pompie jest dobry. No ale 40 zł czujnik kosztował. Na półce sobie będzie leżał. Może się przyda. A jak stwierdziłem, że on jest dobry? A w ten sposób, że też internetów sobie poczytałem i w grupie siódmej na wagu mamy temperaturę paliwa tutaj. I ta temperatura paliwa pokrywa się, bo samochód dzisiaj nie był w ogóle palony, z temperaturą płynu. Praktycznie są identyczne, bo przeważnie jak jest problem z tym czujnikiem, to on potrafi teraz około minus 20 pokazywać, a on raczej pokrywa się z tym, co jest teraz faktycznie. Praktycznie temperatura otoczenia trzyma. Także ja mechanikiem nie jestem. Czekaj, może gęby pokażę. Siema. Ja mechanikiem nie jestem, ale spróbuję to zrobić. Jak się uda, to się uda, jak nie, to trzeba będzie komuś zapłacić za poprawkę. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nic, spróbujemy. Idę po narzędzia i mniej więcej będę wam mówił, co, gdzie, jak, do czego potrzebne. Może to komuś się przyda. Dobra, ja mam wykręcony, ale powiem wam, jak to mniej więcej ma iść po kolei. Pierwsze najważniejsze co jest, to zrobić sobie znak. Jeden albo dwa, żeby później wstępnie już wiedzieć, w którym miejscu był nastawnik. A z tego co wiem oryginalnie, to tutaj się mają powierzchnia pompy i nastawnika raczej pokrywać w jednym momencie i to powinno być ok.
Także pierwsze co znaczymy nastawnik, wykręcamy przelew. Tutaj nam trzeba 17 klucz, najlepiej dwa klucze, żeby jednym sobie przytrzymać, drugim odkręcić. Później nam trzeba do odkręcenia raz, dwa, trzy, czterech śrub. Wy tę śrubę, jak będzie oryginał, będziecie mieć taką trójkątną. Ona jest taka dziwna trójkątna. Jeśli nie macie do niej klucza takiego oryginalnego, to zalecają nabić na nią nasadkę siódemkę, a później można sobie na długość dobrać śrubę o tym 8, 8, no jej, żeby było mocno, przynajmniej 8, 8 taką śrubę dobrać i wkręcić sobie już wtedy, żeby się nie bawić z tamtym. No i jeszcze co robimy? Wypinamy kostkę i no i tutaj sobie szmat z tyłu napchajcie i z przodu, bo jak to dźwignę do góry, to się ropa wyleje. Oczywiście. O. Dobra, do wiadra, trochę się polało, trudno. Mamy gada na wierzchu. Tutaj w środku czyściutko. Także przykryj czymś, żeby się syf nie lał i biorę się za niego. Ok, wstępnie już go rozkręciłem. Także dekiel, zostało 3 śrubki. Dekiel w środku czyściutki był. Później mamy tutaj takie coś. O. Ona jest przekręcona dwoma nakrętkami. To już nakręteczki mam ściągnięte. Tutaj potrzebny jest kluczyk nasadka siódemka. Ściągamy. To jest praktycznie, widzę z tego co osłonka do tutaj do tych drucików, które łączą, i potem widzimy od razu, widzicie, to powinno być zgrzane, a nie zlutowane, czyli ktoś już tutaj kiedyś ten nastawnik rozbierał i czyścił, albo coś innego z nim robił. Także co dalej? Musimy tak odkręcić te dwie śrubki z uzwojenia cewki. Tutaj mamy czujnik temperatury, który jest u mnie akurat dobry. I musimy odkręcić tą śrubkę z góry. I co jest ważne, tutaj musicie sobie zaznaczyć, w jakiej pozycji jest ten, nie wiem jak to się nazywa, po prostu. Tutaj jego pozycję trzeba określić. Ja sobie zrobiłem parę zdjęć od góry.
I ogólnie, może coś znajdę, mam coś czarnego takiego. Ogólnie mniej więcej sobie wyczaić. On tutaj na przykład taką pozycję jego złapać do tego zgrzewu, czy co to jest. Bo to jest ważne, żeby tego nie przestawić. I żeby odkręcić tą ośkę, też trzeba od spodu czymś złapać. Jeszcze nie wiem czymś, chyba myślę kluczem morsem złapać, bo tu nie ma za bardzo czym. Bo to jest na stożku i najpierw odkręcamy nakrętkę, śrubkę, a później odkręcamy jeszcze, tutaj jest. I momencik, złapię ostrość, to będzie super. Nie wiem czy, o jest, widzicie, a tutaj jest nakrętka jeszcze do tego, bo inaczej tego nie wyciągniemy. Także biorę się za rozkręcanie i zobaczymy, co dalej z tego wyniknie. A jeszcze tutaj zapomniałem. Raz, dwa, trzy, trzy, tak? Trzy albo cztery, nie wiem, zaraz zobaczymy, co tam pod spodem siedzi. Ok, kolejne śrubki i nakrętki były wykręcane. I słuchajcie, co jest ważne. Tutaj mamy, o widzicie, taką, nie wiem, czy to będzie widać, ono jest tutaj. Tutaj są dwie śrubki, które trzymają te druciki. I co jest ważne, jeśli tak jak u mnie jest biała płytka, to te śrubki mają lewy gwint, czyli odkręcają się w prawo, a jeśli ta płytka jest czarna cała, to te śrubki przeważnie mają prawy gwint. I co jeszcze? Odlutowałem tutaj to wszystko. O, jak widzicie, tu jest odlutowane. To się, jak wyciągnę płytkę, to się fajnie na zewnątrz wszystko ogarnie. Tą śrubkę też wykręcacie, tylko pamiętajcie, trzeba trzymać tutaj za, o widać nawet u mnie, musiałem mocno trzymać, bo niektóre modele, z tego co widziałem, to mają tutaj już takie przetłoczenie, że kluczyk dziesiątkę można założyć i trzyma, nie? U mnie nie ma nic. To jest w środku na sprężynach, zaraz zobaczycie. I żeby uwolnić ośkę, prawda, to trzeba śrubkę wykręcić i trzeba zerwać, bo to jest na stożku, ten stożek po prostu. Czyli musicie sobie wtedy dać, trzymać na dole. Trzeba na dole dać ją na maksa, na przykład w tą stronę, złapać kluczem morsem. Ja to kluczem morsem trzymałem. Takim kluczem, o. Ja to trzymałem. Dajemy na maksa, bo tu jest akurat normalny prawy gwint. Dajemy na maksa w tą stronę i próbujemy odkręcać, żeby nam nie zerwało. Jak uderzymy, no to to jest plastik, to się złamie.
Także porozkręcane jest. Śrubeczki w jedno miejsce, żeby było wiadomo co, gdzie, jak. Rozlutowane. Raz, dwa, trzy odkręcone. Też zwracamy na to uwagę, bo one mają różne wysokości, także zróbcie sobie zdjęcie albo zapamiętajcie, w którym miejscu były. Bo później nam dekiel nie wejdzie, bo on z jednej strony jest niższy, a z drugiej wyższy. Także to wszystko podkręcane, no i co? Próba, jak rozlutowane. Co tam kryje się w środku, a pod spodem mamy cewkę. I co? I wokół cewki, jeśli będzie syf, a u mnie ja już widzę, że nie ma syfu, także nie tkwi problem tutaj w nastawniku, w przerywaniu, bo tu syfu nie widzę. No i niedobrze. Wolałem, żeby było brudne. Ale już to wszystko wyciągnę i wyczyszczę tak jak ma być. I zobaczymy co dalej. Okej, wziąłem się trochę za mycie. Ja to myję benzyną ekstrakcyjną. Moja żona się wzięła za koszenie, co słychać w tle. Ale sezon jest. I powiem wam, no wziąłem to całe. Umyłem, nic tu nie widzę, że tak powiem, żadnych uszkodzeń, ani nic takiego. W środku czysty. Wykręcamy te cztery śrubki, co tutaj są. Tu są jeszcze dwie sprężynki. To je się łatwo, jak widzicie, je się bardzo łatwo ściąga. Tutaj żadnej filozofii w tym nie ma. Skręcamy się cztery śrubki. Kładziemy, staramy się położyć je tak jak mają być, bo one mają różne wysokości, te śrubki. Jednak to jest ważne. I wyjeżdżamy cewką. Wezmę sobie ją na białe tło. I powiem wam, ona jest czyściutka. Tutaj nie ma nic, żeby chociaż jeden jakiś pyłeczek był. No myślałem, że coś jednak będzie, bo jest to przerywanie, błędów nie ma. Wychodzi na to, że znowu chyba pompa nie domaga. Dobra, wymyję to całe. No i co zauważyłem tu na spodzie, ale to tak minimalną taką ilość. O, widzicie, taką minimalną ilość syfu wyłapałem na spodzie. A tak wszędzie tutaj raczej w miarę jest ok. No nic, wymyję to wszystko. Poskładam i zobaczymy. Nie, to będę szukał dalej przyczyny. Dobra, wszystko wymyłem. Dokładnie wydmuchane jest. Wszystkie elementy sprężarką sobie wydmuchane i wymyte.
I powiem wam, no, syfu nie było, bo widzicie, może tam troszeczkę coś się zebrało od takiego bardziej pyłku. A tu na dole, z tego co zauważyłem, jest magnes, czyli on wszystko powinien zbierać. Także biorę się za składanie. A co do tego przerywania mojego samochodu, to z tym przerywaniem jest tak, że to nie jest normą, tylko jak mu się uwidzi. No na przykład uwidzi mu się przerywać, no to on przerywa, ale jeśli go przepiłuje dobrze tak koło 3000, jakiś kawałek, no to później jest spokój. A później znowu coś mu się widzi, czasami cały tydzień mu się nie widzi, także myślałem, że może to jest przyczyną, ale zobaczymy, składam i czy to w ogóle odpalę. <laughs> Ok, pomału go składam. Oczywiście składamy w odwrotnej kolejności do rozkręcania. Wszystko po kolei. I co ważne, już na tym etapie, o tam pod spodem cewkę przykręcić, dwie sprężyny założyć, to nie problem akurat. Tylko ważne jest tutaj to, co było ustawienie właśnie tej iglicy. Ja sobie coś takiego właśnie, taką przystawkę wtedy zrobiłem i mniej więcej wiedziałem, czy mniej więcej, no bardzo dobrze wiedziałem, że mi się pokrywa jedno z drugim. Czyli dokręcamy górną śrubkę i trzymając za ośkę, i o to chodzi, żeby nam się to nigdzie nie przesunęło. I pamiętamy, że jeśli jest biała płytka, to te śrubki mają lewy gwint, a jeśli jest czarna, to śrubki mają prawy. Także biorę się za lutowanie i składam do auta i zobaczymy, czy odpali. Okej. Powiem wam, najbardziej to się bałem tego lutowania, jak to szczepi, bo ja mam z tym styczność na co dzień, z lutowaniem w pracy i wiem, jak to się potrafi zachować, ale nie złapię ostrości, albo i złapię. No, co za gad. O Jezu, wyostrzyło mi na cynę, ale udało się, trzyma się wszystko. Tu nawet miałem łatwiej, bo już było wcześniej zabielone tamtą cyną. Także w miarę ten, no tutaj jeszcze taki widać takie dzióbki, to trzeba będzie spiłować delikatnie albo lutownicą podjechać. Ale to i tak później wchodzi w takie kieszonki, także to styku ze sobą nie będzie miało na pewno. Także składam, wkładam do samochodu i zobaczymy, co ja wymodziłem. Ok, stare uszczelki wyjechały, nowe powkładane. Tu żadnej filozofii raczej nie ma.
Pasuje jedna druga elegancko. Także ja na razie tego dekielka nie zakładam górnego. Jak będę wkładał pompę i tym dzióbkiem celował tam w ten suwak, to później sobie jeszcze spróbuję delikatnie ręką poruszać, czy ono siadło w dobre miejsce. Także czasem można usłyszeć ten dźwięk tego dzióbka. Każdy ma swój sposób, no dla mnie to jest zawsze najgorsze wkładanie tego, bo czasem ze 3 razy wkładam, bo nie jestem pewny, czy jest włożone, ale za każdym razem raczej się udaje. No tak naprawdę jak wyciągnęliście pompę i nic żeście tutaj nie dotykali, to powinno zostać na swoim miejscu. Także starać się od góry tylko w tym samym momentem zakładać nastawnik i powinno być dobrze. Nastawnik przykręcony. Pamiętamy o znaku właśnie, ja tutaj miałem zaznaczone, żeby w tym samym miejscu go wstawić. Później tylko delikatna korekta, bo nigdy nie traficie. I biorę się za wymianę filtra. Także ja wolę zawsze wykręcić wszystkie wężyki i filtr sobie wyciągnąć na górę. Tu trzeba uważać, bo są plastikowe, ale to będzie akurat końcówki, to będzie wymieniane. Bo mamy tutaj, tak wspominałem, mamy nowy. I zasilanie też całe wyleciało, damy cały wężyk i biorę go na falbanek i działamy. Dobra, filtr opuszczony, zaworek założony. Najważniejsze tutaj co to pilnować tylko strzałki. Tak macie tutaj strzałkę narysowaną. Na zaworku też jest strzałka. Nie wiem, czy to będzie widać. Ale jest też strzałka, także pilnujemy przepływu, żeby go w drugą stronę nie założyć. No i tyle. Filtr mam już zalany paliwem. Robię przekładkę, zakładam. Próbujemy palić. Słuchajcie, dzięki temu, że był znak na nastawniku, ustawiony nastawnik tak jak trzeba. Nawet w nastawniku nie było paliwa, ale w pompie było paliwo i odpalił od strzała. Teraz trzeba go zagrzać do temperatury jego pracy i będziemy ustawiać dawkę. Silnik się zagrzał, temperaturę już ma w pracy swojej. Jak widzimy, mamy 8,4 mg, zalecane jest 3,5, także trzeba nastawnik delikatnie popuścić te śruby, które go trzymają i delikatnie do przodu, czyli do rozrządu, żeby zmniejszyć tutaj liczbę, ale zwiększyć dawkę tak naprawdę. Także biorę się za to, ustawiamy.
Udało się ustawić. 3,6, 3,8 sobie skacze. Także na razie tak zostawię. I źle wam powiedziałem, żeby zmniejszyć to trzeba od rozrządu, a nie do rozrządu. Także przepraszam. Wejdźmy jeszcze może. O, tutaj widzicie temperatura paliwa 42 stopnie. I wejdźmy może sobie jeszcze. Tutaj już zakończymy. Wejdźmy sobie jeszcze, zobaczmy, jak się nam kąt wtrysku zachowuje. Ciach. Blokujemy. Tego pach. Szukamy. Momencik, szukamy naszego wozu. Nie wiem, co mi się tutaj... Ok, zaraz go znajdziemy spokojnie. O, ostrość mi zjechała. O, jest ok. Szukamy naszego 1Z. Tu jest. O. Tu go cyk i skacze nam, tak widzicie, 52, 53, nie, 45, co ja mówię. Także tak to wygląda. Temperaturę mamy. No nic, udało się. Trzeba się przejechać i zobaczymy, co z tego wynikło. Słuchajcie, przejechałem się. Na razie żadnych symptomów nie ma, przerywania i niczego, ale to tak naprawdę dopiero wyjdzie w praniu. I żeby nie było, że ja tak wszystko wiedziałem, co gdzie jak, bo dzięki temu filmowi mogę go bardzo polecić. Ten nastawnik wyczyściłem, rozebrałem i złożyłem. To jest wszystko bardzo fajnie pokazane. A ja to chciałem tylko udowodnić, że jednak da się to zrobić też nie tylko będąc mechanikiem, tylko mając jakiekolwiek umiejętności, że tak powiem. Także polecam film. I przy tej okazji także zapraszam Was na mój kanał. Mój kanał, który jest o fotowoltaice, o solar trackerach, o ogrzewaniu domu prądem, buforami, piecem elektrycznym, o budowie takich rzeczy. Także zapraszam serdecznie na mój kanał. Jest tu bardzo dużo filmów w tym temacie. Najlepiej, jeśli ktoś by coś szukał, zapraszam na playlisty. Tutaj staram się wszystko uporządkowywać. Każdy temat, do każdego tematu wrzucać, znaczy każdy temat wrzucać do konkretnej playlisty, żeby ktoś nie szukał po całym moim po prostu kanale nie wiadomo czego, bo tu jest ze 160 filmów i ciężko czasami by było cokolwiek znaleźć, a playlista zawsze jest pod dany temat. Także zobaczymy, czy to coś pomogło, czy nie pomogło. I co? I ja tradycyjnie pozdrawiam i słoneczka życzę.